Szykujcie się na koszmarne rekordy. Patrzcie na to. Ty, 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 ty. Co tu jest najważniejsze? <clears throat> Wyrównałem mój rekord ze starym rekordem z dwa tysiące drugiego roku na klatę. Już w końcu doszedłem do tego momentu po pół roku. Zaczynając od sto piętnaście kilo na klatę, już jestem na sto czterdzieści dwa kilo. <clears throat> Stary rekord to był sto dwadzieścia, sto czterdzieści trzy niby, ale to było obciążenie ze złomu jakieś stare i to tak naprawdę to jest to samo, nie? No ale zobaczycie, jak kiedyś z trampoliny odbiłem, a jak teraz się poprawiłem. Jednak jeszcze jest do poprawy środek ruchu wyciskania. Co za tym idzie, mam nowy plan na to. Wyciskanie spinów z tego punktu mojego takiego krytycznego i tak dalej. Kolejno. Sfailowałem, sfailowałem próbę na sto czterdzieści kilo z przysiadu przedniego front squat. No zwinęło mnie, kurde, po prostu jak sztanga poleciała po bicepsach, to tam na zerczesz składa takiego bardziej, nie? Ale kit. No i w końcu finałowa próba. Udało się zrobić sto czterdzieści skład na rekord na raz. Tam trzy minuty odpoczynku i wtedy jeszcze drugi raz sobie zrobiłem. A później to już zszedłem do siedemdziesięciu procent maksa. Zrobiłem sobie pięć dwójek i no fajnie. Także same rekordy O H P nowe. Tutaj na prostych kolanach, jednak bardziej na stretch reflex, takie z ręki, nie? Box squat znów jakiś tam potężny, nie wiem, sto osiemdziesiąt chyba na przysiadzie. W ogóle mój rekord to był sto osiemdziesiąt pięć kiedyś, a teraz to, to na, na przysiadzie, na boksa robię. No to chore te rekordy są, nie? Jak to wszystko idzie, to jest po prostu chore. dwieście czterdzieści spacer farmera, to, to tam... No, tu, tu skład sto osiemdziesiąt dwa, a już sto dziewięćdziesiąt robiłem treningowo przedwczoraj? Tak? Nie, dwa tygodnie temu? Czy to było to? A nie pamiętam już. No ale następny to już będzie chyba dwieście, nie? Więc... No, super jest.